A przeczytajcie? Już i tak nie zdążę wszystkiego wytłumaczyć, ale tutaj jest lata temu dwie rasy żyły razem. Ludzie i potwory walczyli. Chyba tak to było. Po długiej wojnie ludzie zwyciężyli. Zamknęli potwory w podziemiach za pomocą magicznego zaklęcia. No. Parę lat, dużo lat później. Mount Ebott, chyba jakaś chmura Ebott. Legendy mówiły, że o tym, kto wespnie się na górę, nigdy nie wróci. To jest nasza kochana główna postać, Potyka się, dziwna stopa. No, ładna grafika. <laughs> Przypomniał mi się mem. Dobra, nie. Chyba kursor się nie przeczytuje, ale dobra. Tutaj mamy, że spadliśmy do ruin i jest śmiesznie. Jestem ciekaw, co się stanie, jeśli tutaj będzie napis Undertale przez jakąś chwilę. Czy to będzie znowu taka scenka? Czy zacznie się jakaś inna? He? He? Chyba nic, dobra. Mam swój tutaj ten część. Trochę czasu tam spędziłem. Jako metta niestety nick dałem sobie, bo sprawdzałem różne niki. Nie mogłem sobie zmienić niku, więc będziemy niestety grali jako metta. Ja bym bardzo chciał zmienić nick. Da się to jakoś... Nie wiem, dobra, posprawdzę jeszcze na necie, czy da się zmienić nick w Undertale. To sobie jeszcze zmienimy na Manganer, albo Manger, jeśli ten. Dobra. Undertale byłem trochę wciągnięty. To może tutaj. Robimy normalny run. Wiem, to jest smutne, to byłbym pacyfist. Ale jako pierwszy musi być normalny. Więc kogoś zabijemy, niestety. Cześć! Howie! Jestem Flowey, kwiat, no, kwiatek, kwiatek the kwiatek. No, Flowey, flower, Flowey the flower. Hehehe. Dobra. <laughs> Powiedział chyba, że nie wiesz, kim jestem. Gotowy? Here we go. Chyba chcę nas nauczyć o tym, co się tutaj ogólnie dzieje. Widzisz to życie, to serce, to twoja dusza. No. Twoja dusza, po co ty?
Twoja dusza staje się silniejsza wraz z levelem. Tak, to jest LV. Co to znaczy level? No, miłość oczywiście. Potrzebujesz trochę miłości? Don't you? Don't worry. No, nie martw się, dam ci trochę jej. Mrug. No, widzisz te białe kuleczki, to są ten... U nas miłość daje się przez przyjacielskie pestki. Jesteś gotowy? Mam zebrać najwięcej, a jeśli zbiorę nic, to wtedy on będzie coraz bardziej chamski. No. Dobra. Zobaczycie, co się stanie, jeśli ten... Złapiemy je. Uśmieszek. Jesteś debilem. W tym świecie ty zabijasz, albo jesteś zabity. Myślisz, że możesz kogokolwiek potraktować? Nie, tak. Umieraj! Złap mnie jak najszybciej. Okej. Zostaliśmy wyleczeni w jakiś sposób. <laughs> Ja naprawdę tutaj mówię tak dosłownie, bez zaskoczenia. Piękna muzyczka. Toriel. Hi. Hi, mom. Co za potworna kreatura. Torturowała małe dziecko. To nie było czyli ja po prostu dałem ci dziecko. Nie bój się, moje dziecię. Jestem Toriel. Obrońca ruin. Przychodzę tutaj czasami, żeby sprawdzić, czy nikt nie spadł tutaj. No. Jesteś pierwszym człowiekiem od bardzo dawna. Chodź. Będę twoim przewodnikiem po katakumbach. This way. Dobra, idziemy za tobą, Toriel. Teraz ta muzyka, dobra, ruiny. Tutaj mamy safe. Na tym kółku nic nie ma. Dobra. Kiedy widzisz te ciemne ruiny chyba, napełnia cię to determinacją, uczuciem determinacji. Życie jest całe. Ruiny, level pierwszy. O, czekajcie. Tam na górze nie mogę przeczytać, co to jest. Witaj, w twoim nowym domu. Ruiny są pełne pułapek. Musisz pokazać ci, jak ja z większością ci pomogę. O! A, dobra, teraz to mówi, dobra. Ruiny są pełne pułapek. Dużo jest tutaj guzików lub kluczy na drzwiach, takich dźwigni. Pozwala ci przemieszczać się pomiędzy pokojami.
Dobra, no nie wiem, jak to miało być. Co to jest? Ja tutaj tłumaczę równo z wami, ja tutaj samemu nie jestem jakimś wyczynowcem w Angliku. Żeby zrobić jakiś progres, musisz przyciągać switche, czyli guziki. Don't worry, nie bój się. Zaznaczyła nam, które mamy kliknąć. Słuchajcie. Aha. Przez Z. Inaczej bym tego nie przeczytał, jakbym nie wiedział. Zostań na drodze. Dobra. Staniemy na drodze. Proszę, naciśnij guzik. Przestań się. Okej. Ładnie. Proszę, dotknij guzik znowu. Proszę. No, no, no. No, nie, nie, nie. To nie ten guzik. No. Zaznaczyła nam go. Ajajaj, zacząłem przeskakiwać, przepraszam. Nie zdążyłem przeczytać. Jeśli human jest, człowiek jest w jaskiniach, w podziemiach, potwory mogą go chcieć atakować. Musisz się przygotować na taką sytuację. Nie bój się. Pokażę nam jak, no. Jeśli potwór cię spotka, będziesz musiał walczyć. Zrób miłą konwersację z nim zamiast walczyć. Still for time, czyli po jakimś czasie powinien rozwiązać ten, rozmowa powinna rozwiązać ten konflikt. Przetestuj rozmowy na Damim. Jeśli walnę Dami, to ona powie, że Dami nie są do bicia. Tutaj możemy go zasperować. Dobra. Tak. You talk to the Dami. Trzy kropki. Czyli mówiłeś do Dami. Ona nie jest skłonna do rozmów. <laughs> Tori jest bardzo z ciebie zadowolona. Wygrałeś! Zdobyłeś 0 XP oraz 0 golda. Ach, to bardzo dobrze. Naprawdę bardzo dobrze. Czekajcie, ja tutaj zapauzuję na sekundę i muszę coś pójść sprawdzić. Okej, jestem. Jesteś też dobry. <laughs> Tutaj są inne puzzle w tym pokoju. Możesz je przejść? No, przeszliśmy je, naprawdę. Tutaj nas zatrudnia pierwszy potwór.
No, zapomniałem przetłumaczyć. Ja jestem nieprzyzwyczajony do tłumaczenia. Wygrałeś, masz 0 expa oraz 0 golda. Dobra. <laughs> To są puzzle, ale... Weź moją rękę na chwilę. Czy ona uzna, że to dla nas za trudne? Tutaj musimy po prostu zapamiętać drogę. Można się tędy wrócić, ja się tędy się wracałem, żeby zrobić trochę expa. Ale tak. Bo raz zrobiłem genocide, próbowałem zrobić. Doszedłem do Sansa i okazało się, że nie miałeś do tego levela. <laughs> Coś tam pominąłem. Niektóre puzzle mogą być naprawdę niebezpieczne. Widzicie, możemy tutaj zawsze się wrócić. Zawsze się bałem na nie na zewnątrz. Musisz to zrobić sam, moje dziecko. Dobra. Musisz dojść do końca pokoju beze mnie. Zrób to dla mnie, chyba tak było. Pokażę wam teraz fajny sekret. Tutaj będzie dość dużo biegania oraz skoczna muzyka. Ciśniemy. Ciekawe, kiedy dojdziemy. A tutaj. Trzy kropki. Greetings, my child. Witaj, moje dziecię. Nie bój się, nie zostawiłem cię. Ale będzie cały czas była za tą kolumną. Dziękuję, że mi zaufałeś. Że teraz chyba nie będzie mogła nam towarzyszyć. Żeby cię przetestować? <laughs> Jakby. Nie wychodź z tego pomieszczenia. Dobra. No proszę, zostań tu. Ruiny mogą... Lochy mogą być naprawdę niebezpieczne. Mam pomysł. Dam ci telefon. Jeśli będziesz czegoś potrzebować, po prostu zadzwoń. Dobrze. Okej? Znaczy, nie, dobra. Be good. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Alright, czyli dobrze. Dobra. <laughs> Teraz idziemy, bo nic nam się nie stanie, jak będziemy. Cześć. To jest... Mam nadzieję, że nie wyszedłeś z tamtego pomieszczenia. Tutaj puzzle mogą być naprawdę trudne.
Znowu powiedziała be good. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Excuse me, human. Słuchaj, człowieku. Mam do ciebie poradę odnośnie potworów. Jeśli będziesz cały czas atakować, albo po jakiejś chwili atakowania prawie ich zabijesz, nie będą chciały walczyć dłużej. Będą miały... Nie, nie, okaż ty im łaskę. Proszę, kliknij Mercy, człowieku. Rabbit. Zapiszmy grę od razu. Tutaj ogólnie jest jedzenie, trochę ukryte. Take one. Take a candy. Wziąłeś więcej cukierków. No, wziąłem więcej cukierków. Tutaj można wziąć parę razy. No. I mamy teraz tutaj 4 monster candy. Dają nam chyba po 10 HP. To będzie pierwszy mob chyba. Tak, zawsze tutaj atakuje. Rabbit. Komplementujmy go. Froggit nie zrozumiał, co powiedziałeś. Za coś chyba ucieszył się, nie wiem, jak to przetłumaczyć, dobra. Oj, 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 oj. Zapomniałem, że muszę się ruszać. Zabrałem rękę z kreatury. O, już jest trudne? Dobra. Okażmy mu łaskę. Wygrałeś. Dostałeś 0 XP i oraz 2 golda. To się nie dostaje XP, jak się zabija moby. Nie zabija mobów, no. Sądzę, że niestety będziemy musieli zabić... Nie, dobra, nie. Zmiana planów, widzowie. Robimy tryb pacyfistyczny. Czekajcie, sprawdzę, czy się nagrywa. Tak, 14 minut nagrania, Jezu. Te odcinki są dość dłuższe. Będziemy robić pacyfistyczny run. Halo? Tutorial. Mogę cię o coś zapytać? Cynamon czy butterscotch? Chyba masło orzechowe. Czekaj. Nie mów mi. To cynamon, prawda? To jest, ona zapamiętuje, jak dałem ostatnim razem. Dałem tutaj ostatnio cynamon, chociaż nie lubię cynamonu. Nie chcę jej robić przykrości, więc dam tak. <laughs> Miałem wrażenie. Miałem takie wrażenie. Kiedy ludzie tutaj spadają i Strangoli. No.
Bo już przyzwyczajona, żeby powiedzieć. Dobra, ja już tutaj nie chcę dalej mi się tłumaczyć, dobra. Halo, tutaj Toriel. Nie jesteś uczulony na masło orzechowe, prawda? Wiem, że powiedziałeś już, ale gdybyś miał go na talerzu, nie odrzuciłbyś go? Dobrze, dobrze, rozumiem. Thank you for... Dziękuję ci za pacjent. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. By the way. Dobra, czekajcie, muszę coś sprawdzić. Okej, witam z powrotem. Poszedłem, bo chwilowo mówiłem, że mam problem z internetem. Ojej, mob mnie zaatakował. On jest od razu ten spokojny. Wisum. Zasterujmy go. Nie dostaniemy w ogóle golda niestety. No. Mam problem z internetem, o tym chyba już wiecie. Więc... O, tak się robi o tej zagadki, już zapomniałem. Więc sobie ściągnąłem na innym komputerze, wrzucam sobie na pendrive'a teraz i będę miał Isaaca Repentance. Będziemy mogli mieć odcinek Isaaca Repentance. Idź w rok, żeby go przesunąć. Czy mogę go teraz odsunąć? Nie mogę. No. Wydawało mi się, że tutaj Toriel dzwoni. Frogita wiem, że komplementować. Nie zrozumiał, co mówił, ale poczuł się chyba zadowolony. Ja tutaj wszystkie ataki dosłownie znam prawie z początku. Tutaj nawet tą zagadkę znam prawie na pamięć. Tutaj trzeba tak o... Pokażę wam, o co tutaj chodzi, więc specjalnie się ryskuję. Przy końcu. Tutaj trzeba dojść do końca ściany i jest się tutaj. Ale patrzcie na to. To o to chodzi. To jest taka ścieżka pokazana. I ją trzeba zapamiętać. Nie, proszę nie deptać po liściach. Tutaj było dużo mobów ukrytych, kiedy robiłem genocide. Ciekawe, czy tam będzie napisane to samo. Dobra, nie mam pojęcia, jak to przetłumaczyć, więc nie przetłumaczę. Na razie Froggy cały czas mi wyskakuje i będę mógł go oszczędzać. No, robimy ten pacyfist. Raz pamiętam, że jak pacyfist zrobiłem, to nie mogłem go zrobić do końca. Oj, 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 oj. Jak go zrobiłem do końca, to okazało się, że nie zrobiłem pacyfista. Pacyfistycznego. Nie wiem, co się stało wtedy. Zrobiłem wszystko na pacyfist, tylko nie poszedłem to udajny, to mogło być to. Hola, hola! Myślisz, że możesz mnie tak po prostu posunąć? He?
Pytasz mnie, czy mogę się posunąć? Okej, mogę. Co za dzieje zajść dynio. Ha? Chcesz, żebym posunął się dalej? Okej. Tak? Hmm? No, nie ta strona? Okej. I got it. Rozumiem, łapię to. Hmm? A, chciałeś, żebym tam stanął. Dajesz mi naprawdę... Zmuszasz mnie naprawdę do wysiłku. No, dobra, mamy go. Tu jest zapis. I tutaj chyba skończę odcinek, wiecie? Czekajcie, to nie przeczytałem. Uczucie, że myszka wyjdzie kiedyś z dziury po ser wypełnia cię determinacją. No, to uczucie wypełnia cię determinacją. No. Bardzo fajny dźwięk. Muzyka dla moich uszu. Ten ser był tutaj tak długo, że przyczepił się już do stołu. No, dobra. Nie potrzebowałem tej wiadomości, ale ode mnie to tyle. Do zobaczenia i see ya.